Piosenkarka, która masz no, bardzo dużo odtworzeń na YouTubie swoich teledysków i tu raptem wychodzi dziewczyna, która no, z muzyką nie ma nic wspólnego, ma trzy miliony odtworzeń. Czy to w jakiś pewien sposób ciebie uraża, bądź jak ty to odbierasz?
Nie, no co ty, to wiesz, to jest kontrowersja. Kontrowersja zawsze będzie się dobrze sprzedawać, bo ludzie z ciekawości wchodzą i oglądają. No nie sądzę, że ktoś wchodzi z, z przyjemności i ogląda to piętnaście razy, bo mu, dobrze mu się tego słucha, tylko bardziej to jest ciekawość, wiesz, to jest coś ciekawego, coś innego, to jest kontrowersyjne, więc mm, pocztą e, internetową to sobie pewnie ludzie przesyłają. Absolutnie, wiesz, to jest jej pomysł na jakiś tam biznes, na, na nie wiem, na fame może trochę i mówię to totalnie pozytywnie, bo szanuję to. I brawo, no, ja trzymam kciuki za takich ludzi, sama sobie robię muzę i też jest mi z tym dobrze. My też mieliśmy bardzo <laughs> fajny wynik w naszym klipie, słuchaj, może nie trzy miliony w tydzień, ale mieliśmy ponad milion i też uważam, że jak na utwór muzyczny w Polsce to jest fajny wynik. Trzeba robić swoje, nie wiem, ja kibicuję wszystkim. Jak lubi to, co robi i się dobrze w tym czuje.